I będziemy mieli zmianę.
Może ta roszada w składzie pozwoli im objąć prowadzenie w końcówce.
Vargas. Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Tracą piłkę.
Ostatnie minuty tego wyrównanego jak dotąd spotkania. Doping na pewno pomaga gospodarzom, ale tu jeszcze wszystko może się wydarzyć. Wystarczy jedna niedokładność, o co łatwo po trudach całego meczu.
Boys. Zostało jeszcze pięć minut gry. Wynik wciąż bezbramkowy. No i po ataku zagrożenie minęło. Podrywają się do ataku, a bramka w tym momencie spowodowałaby, że zwycięstwo. Rewelacyjna interwencja! Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis. Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
Vargas. Devlin. Forrest. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Z tego może coś być? To nie był wcale taki zły strzał, ale nadal mamy zero do zera. Czasu do końca coraz mniej.
Jeżeli teraz przycisną, muszą uważać, by w końcówce nie nadziać się na boleśnie skuteczną kontrę, ale brawa, że podejmują próby.
To wygląda całkiem obiecująco. Cały czas myślą tutaj o zwycięskim golu w końcówce. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Boyce. Cochrane. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Udało mu się ograć obronę. Musi trafić! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Sędzia gwizdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa. Rewelacyjna interwencja. Teraz ratuje drużynę przed stratą.
Wykorzystują przerwę w grze do przeprowadzenia zmiany.
Prowadzą nieznacznie, nie mogą sobie pozwolić na błędy wynikające ze zmęczenia.
Wrzuca piłkę przed bramkę. No i teraz prowadzi ten rajd do środka boiska. Cudowna piłka, spójrzmy! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Pole karne, głęboko teraz. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Szansa, będzie remis i gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów. Shaughnessy.
Akcja w końcówce spotkania. Widać wyraźnie, że ten remis ich nie zadowala. Walczą o pełną pulę. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Do ostatniej chwili nie było wiadomo, czy ten transfer dojdzie do skutku, ale ostatecznie José María Jiménez przeszedł do Liverpoolu.
Tomku, czasem do stworzenia mocnej ekipy brakuje jednego elementu. Czas pokaże, czy on się nim stanie. Na pewno będzie dla nich poważnym wzmocnieniem.
Spróbują znaleźć wyłom w defensywie. Nie udało się utrzymać piłki. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Teraz wspaniała okazja! Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Wrzut z autu. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala. Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Devlin. McGrath. Zdecydowane wejście w piłkę. Dobrze, teraz mija rywala. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Odbiera czysto w polu karnym. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Mackenzie. Clarkson. McGrath. Devlin. I to by było tyle, proszę Państwa. Ten mecz. Cudowna piłka. Spój... Cudowna.
I będziemy mieli zmianę.
Nowa twarz na boisku oznacza zazwyczaj zmianę schematu rozgrywania akcji. Może to im pomoże objąć prowadzenie.
Uwaga, robi się groźnie. Jeśli teraz strzelą, to może być gol na wagę wygranej. Dośrodkowanie w pole karne. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. dziesięć minut do końca tego meczu. McGregor. Uderzenie, proszę państwa! Jednak ostatecznie niewielkie to było zagrożenie. Rutynowa wręcz obrona. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. O, i to był książkowy odbiór piłki. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Zdecydował się na akcję indywidualną. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Forrest. Aida. Może teraz to już jedna z ostatnich szans na wyrównanie. Próbuje teraz szczęścia. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? I zatrzymał to ładnie. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie.
Chyba im się dostanie na pomeczowej odprawie. Przegrywają i w takim momencie nie można sobie pozwolić na takie pudło.
Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. I próba strzału. Co za blok! Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. Jak rozwiąże tę sytuację? Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside. Szukają teraz gola wyrównującego. Ta akcja może zakończyć się powodzeniem. Bramkarz bez najmniejszych problemów. I tyle było z tej akcji. Spalony.
Nieudana próba uniknięcia spalonego. Gdyby zrobić to szybciej, ta sytuacja mogła się ładnie rozwinąć. Ale cóż, nie udało się.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Uwaga, mocny strzał! To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
Nie wyszedł im ten mecz. Przeciwny zespół okazał się po prostu lepszy. Czasami tak bywa. Oby nie weszło im w nawyk.
Sędzia pokazuje, że można teraz dokonać sygnalizowanej wcześniej zmiany. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Lawrence. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Co teraz? Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Jest strzał. Uwaga, strzał zablokowany! Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Ależ interwencja w polu karnym. Próbował sprytnie, technicznie, ale zupełnie teraz nie wyszło mu to uderzenie.
Do celu było naprawdę blisko, powinien chociaż skierować tę piłkę w światło bramki. Zmarnowana szansa.
Donnelly. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ale gra musi zostać przerwana. Offside. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Broni to! Niesamowita parada!
Trener nie może przeżyć zmarnowanej sytuacji. Była szansa, by odrobić choćby część strat.
Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Uwaga, uderza z dystansu! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Głęboka ta centra z narożnika. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Mają teraz szansę na kontratak. Może coś być z tego podania. Nie może chybić! Czyli to będzie rzut rożny. Z tego może coś być. Ma stuprocentową szansę! Jacku, możesz mi powiedzieć, w co on celował?
Nie wiem, ale raczej nie w bramkę. Mniej siły, więcej precyzji.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. No i po ataku, dobra interwencja.
Lawrence. Ale zablokowany ten strzał. Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Ależ uderzenie! Minimalnie niecelne, ale brawa za decyzję. A teraz zmiana posiadania piłki. No, ależ teraz sztuczka. Czy trafi? Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Nie dał szans na groźny strzał. Strata piłki. No i co? Zamiast posiadania strata. Jest komu podać. A teraz będzie dobra okazja. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Lawrence. Ale podanie nie trafia do adresata. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę. Ale korzyść była na tyle iluzoryczna, że sędzia ostatecznie cofa akcję. Będzie rzut wolny. Udana interwencja przy dośrodkowaniu.
Lawrence. Nie daje sobie odebrać piłki. Ładne teraz podanie. Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
Drużyna i jej kibice muszą się pogodzić z dzisiejszą przegraną, bo cóż innego im pozostaje. Wynik
Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być